Good morning, John.
Good morning.
Second day of Expo.
Can't wait.
We are stand thirty-five in Poznań, Cleaning Expo. Nasze stanowisko w Poznaniu. Siema, Andrzej.
Siema.
Tutaj mamy chemię Global, mamy PROCHEM, Stempro, sprzęty Ashbys, Santoemma, T M trzy, chemia, troszkę turbin, rączki, pompy, HydraMaster i Solution, Jaguar, kilka lanc bez lub z teflonem, SpotMaster, nasz fajny odplamiacz i latające dywany obok Rotovaca. Zgadnijcie, ile waży Jaguar.
dwadzieścia jeden.
dwadzieścia jeden, faktycznie. No nie?
A nie dziewiętnaście?
Nie.
sto dwadzieścia jeden, tak podaje producent.
Waży tyle samo co Galaxy.
No i zbiorniki też ma zaskakująco, bo trzydzieści litrów, czyli jest, no jest, są dosyć duże, tylko y, parametry właśnie ma trzysta P S I pompę indukcyjną, bezszczotkową, w ogóle nie, nie musicie martwić się.
Ale
E, e,
tak pozwoliłem sobie wziąć, żeby zobaczyć.
Tendencję gdzieś tam w pigułkach.
No ja bym miał już dylemat w tym momencie, czy brać yy, Senseja, czy brać yy, Jaguara.
Jeśli y, y, maszyna ma ładniej wyglądać, to pewnie Sensei ładniej wygląda.
To można sobie kleić fajnie. A, on tu też ma pełną regulację.
Jeśli... Tak, jest manometr.
Gdzie to jest manometr? Z drugiej strony.
Znaczy, znaczy nie ma manometru, a poczekaj, jest manometr. Wyjmij sobie. To od razu.
A, dokładany masz manometr na wylocie.
Czyli to jest też w zestawie, prawda? Można sobie sprawdzić, jak tam wygląda.
Czyli tutaj sobie wrzucasz
Tak jest, czyli to jest jakieś tam czterysta gram odchodzi od wagi maszyny.
i wtedy... Ale, to, to, ale dobrze, bo jest od, od, odchudzona, odchudzona jest, tak?
<laughs> No nie, nie, chyba niemalże, nie ma, chyba nie da się zbudować lżejszej maszyny od Jaguara.
Bierzesz to, co potrzebujesz.
Jak y, y, rozbieraliśmy i sprawdzaliśmy, jakie są bebechy w środku, to faktycznie tam jest mało miejsca, no nie? E, na plus i minus to wiadomo, zależy, że jest dosyć y, y, wąski, no nie? Czyli w transporcie jest łatwiejszy.